Witam Was, z tej strony Macintosh z garścią przydatnych informacji. Z góry Was chciałbym przeprosić za to, że mogę być trochę przymulony, ale mam ostatnio sporo na głowie i źle przez to sypiam, więc po prostu musicie mi to wybaczyć. Jak zapewne zauważyliście, ostatnimi czasy na kanale dzieje się niewiele, jak można by było też powiedzieć, że na tym kanale się prawie nic nie dzieje. Jeżeli nie śledzicie biuletynów, które zamieszczam, albo po prostu ich nie widzicie, bo YouTube ostatnimi czasy ma jakiegoś dziwnego focha przez to, że zmieniają ten swój cały design na ten Unity, czy jak oni to tam go nazwali. Ale w każdym bądź razie, jeżeli nie czytacie i nie śledzicie biuletynów, to zachęcam was do ich czytania, ponieważ głównie tam przekazuję większość informacji ostatnimi czasy. W tym tygodniu, który już się zresztą kończy, miały się pojawić ostatnie odcinki Prince of Persia: The Two Thrones. Ponieważ ja już je nagrałem, jest do nich nagrany komentarz i jedyne, co musiałbym zrobić, to je wyrenderować, ale jak zauważyliście, to tych odcinków nie ma. No dlaczego? No niestety, jak pewnie zauważyliście, a jak nie, to oglądnijcie ostatni odcinek, był on w gorszej jakości. Wynikło to z tego, że niestety posypał mi się system plików bibliotek, kodeków w komputerze i w sumie to szlag trafiło również kilka innych rzeczy i na chwilę obecną jedyna rzecz, którą mogę zrobić, to reinstall całego systemu Windows, co nie za bardzo... Nie miałem na to za bardzo obecnie czasu, ponieważ jest to dość kłopotliwe w moim przypadku, bowiem ja tego komputera używam również nie tylko do nagrywania gier, ale również do swojej pracy i w chwili obecnej mam kilka prac, a także programów do dokończenia i przez to, że również studiuję, nie miałem czasu, żeby się tym zająć, żeby przenosić te wszystkie pliki, pozgrywać wszystko do jednego wora, plus ja tę pracę muszę w jakimś konkretnym terminie i programy oddać i skończyć, więc to nie jest tak, że ja sobie przegram system i będę miał wszystko na nowo i wszystko będzie ok. Nie, po prostu na chwilę obecną mam już wszystko, to co mi jest potrzebne działa jeszcze, to jest dobre słowo, że jeszcze działa, ponieważ mam kilka prac do dokończenia przy użyciu Photoshopa i Illustratora i po prostu nie chcę zmieniać konfiguracji, bo nie chce mi się wyciągać całych tych plików konfiguracyjnych i potem tego wszystkiego przywracać. Po prostu mam kilka prac, które muszę skończyć i kiedy je skończę, mogę bezpiecznie przeinstalować system, a te prace skończę Prawdopodobnie do niedzieli, poniedziałku. Więc zbliża się weekend majowy, więc w ten weekend majowy ja postaram się przeinstalować, nie tyle co postaram, ja na pewno przeinstaluję ten system, bo bywa już tak, że nie mogę odpalić nawet Mirlisa, bo coś komputer zaczyna świrować. Ale kiedy ten weekend majowy się skończy, po weekendzie majowym powinienem mieć wyrenderowane już wszystkie odcinki The Two Thrones i teraz pozostaje tylko kwestia, czy ja wrzucę te pozostałe odcinki jednego dnia, czy raczej zrobię w taki sposób, że wrzucę je w kilka dni, ale skończymy tą serię i będziemy mogli przejść do kolejnej, ponieważ ja już mam dość The Two Thrones serii Prince of Persia i chętnie zagrałbym już w jakąś inną grę. Mam już na oku pewien projekt i chciałbym go zacząć. Zacząłem go nagrywać, ale no, gra też się posypała ze względu na to, że sterowniki do karty graficznej też się posypały i jeśli ktoś z was powie mi, że wystarczy przeinstalować to i owo, no to was zawiodę, niestety tak to nie działa. Już nawet próbowałem przeinstalować cały pakiet Adobe, nie zadziałało, nawet po zmianie kodeków. Wszystko leży i kwiczy. Szczególnie mogę to zobaczyć, kiedy chcę odpalić After Effectsa, który nawet się nie chce załadować, ponieważ biblioteki zwyczajnie nie chcą się ładować. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Nawet odinstalowanie i zainstalowanie na nowo kodeków nic nie poprawiło. Po prostu posypał się cały system plików i no jedyna nadzieja w tym, że przegram cały system Windows. No i co? W takim razie to chyba by były wszystkie informacje, co chciałbym wam przekazać. Dzięki wam wielkie. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.